Witam państwa bardzo serdecznie, serdecznie na sesji Rady Miejskiej. Witam pana burmistrza, witam pana sekretarza, witam panią skarbnik, witam dyrektorów jednostek, witam kierowników referatów, witam mieszkańców Bukowna, wszystkich radnych. Otwieram dwunastą sesję Rady Miejskiej. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że obrady dzisiejszej sesji będą prawomocne. Jest nas 15 osób obecnych radnych. Proszę Państwa, w związku z tym, że nie mamy możliwości głosowania elektronicznego, głosowanie na sesji będzie się odbywało na imiennie. W ten sposób że ja odczytam imię i nazwisko, a państwo będą odpowiadać. Jestem za, jestem przeciw, ewentualnie wstrzymuję się. Chciałbym również Państwu przypomnieć, że sesja nasza jest transmitowana i nagrywana, także nasz wizerunek i głos jest udostępniony ogólnie mieszkańcom Bukowna i nie tylko. Proszę Państwa przedstawię Państwu teraz porządek dzisiejszej sesji. W punkcie pierwszym mamy otwarcie i stwierdzenie prawomocności obrad. W punkcie drugim przyjęcie z protokołu z sesji z dnia 31 maja 2019 roku. W punkcie trzecim zapytanie mieszkańców. W punkcie czwartym rozpatrzenie projektów uchwał w sprawach. 4.1 Zarządzenia wyborów do Zarządu Osiedla Wodąca. 4.2 Zarządzenia wyborów do Zarządu Osiedla Podlesie. 4.3. Powołania zespołu opiniującego kandydatów na ławników. W punkcie 4.4. Ustalenia planu sieci i określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Bukowno od dnia 1 września 2019 roku. W punkcie 4.5. Pan Piasta mógłby nie przeszkadzać. W punkcie 4.5. Wyrażenie zgody na zawarcie międzygminnego porozumienia dotyczącego zapewnienia miejsca w mieszkaniu ochronionym osobom z terenu Gminy Bukowno przez Gminę Klucze. W punkcie 4.6 trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. W punkcie 5 interpelacje i zapytania radnych. W punkcie 6 odpowiedzi na interpelacje, zapytania i wnioski radnych zadane na poprzednich sesjach. W punkcie 7 wolne wnioski, informacje, oświadczenia. I w punkcie 8 zakończenie Porządku, zakończenie obrad. Czy pan burmistrz, ewentualnie ktoś z państwa rady chcą wnieść co do porządku obrad, nie widzę. Przechodzimy do realizacji. Proszę państwa, przechodzimy do punktu drugiego. Przyjęcie protokołu z sesji z dnia 31 maja 2019 roku. Protokół ten dostali państwo drogą mailową, był również dostępny w biurze rady. Czy ktoś z państwa ma uwagi co do protokołu? Nie widzę, proszę Państwa, kto jest za przyjęciem protokołu sesji z dnia 31 maja 2019 roku? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie ma. Protokół został przyjęty. Przechodzimy do punktu trzeciego. Proszę Państwa, w punkcie tym mamy zapytania mieszkańców. Czy ktoś z mieszkańców chce zabrać głos w tej sprawie? Pan Piętka, proszę. Dzień dobry. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Mieszkańcy. Pozwolę sobie zadać jedno pytanie, ale żeby właśnie nie przedłużać i się nie pomylić, pozwolę sobie odczytać. W związku z tym, że burmistrz Buchowna i niektórzy radni Rady Miejskiej Bukowni nie potrafią słuchać i czytać ze zrozumieniem, albo udają, że tego nie potrafią, oraz wiedzą lepiej ode mnie, do kogo kierowałem pytanie w punkcie zapytania mieszkańców na sesji Rady Miejskiej Buchowni w 26 marca bieżącego roku. Pozwolę sobie powtórzyć to pytanie, nieco je doprecyzowując. Oto to pytanie. Panie Burmistrzu, Szanowna Rado, w trybie ustawy o dostępie do informacji publicznej pytam Państwa, dlaczego od lat w sposób konsekwentny i uporczywy oraz niezgodny z prawem do dożycie Państwa do olbrzymiej degradacji środowiska naturalnego miasta Bukowna, na przykład do przeznaczenia ponad 400 hektarów bezcennych wydmowych borów sosnowych będących lasami ochronnymi, wodochronnymi, Glebochronnymi, olbrzymich walorach przyrodniczych i rekreacyjnych, z których rocznie korzysta tysiące ludzi z bukownej z regionu pod niecelową, bezprawną i bardzo szkodliwą przyrodniczość społecznej eksploatacji piasków podsadzkowych i to prowadzoną przez niepolskie firmy, np. Sibelko Poland, spółka z, o. z siedzibą w Gdańsku. Mam nadzieję, że tym razem uzyskam odpowiedź na to pytanie, bo namówię na pytanie też skierowane do burmistrza i do Rady Miejskiej. Nie uzyskałem odpowiedzi pod że kierowałem o pytanie do firmy Akadis, która prawda, jest podmiotem prywatnym i w ogóle nie podlega ust trybom ustawy o dostępie do informacji publicznej. I pomimo wyjaśnień na Komisji Skargi i Wniosków, precyzyjnych wyjaśnień, po prostu idą radni, większość radnych idą w zaparte. No czegoś takiego jeszcze przez 30 lat tego samorządu nie było. I Panie Stefanie. Panie Czy Stefanie, jest? bardzo Pana przepraszam, tak. ale Pan, jesteśmy w punkcie zapytania mieszkańców, zadał, tak, tak, zadał tam Pan pytanie, przyda, ale bez komentarza, proszę Pana, bez komentarza, Więc proszę, zadał Pan pytanie do Rady, zostanie Panu udzielona odpowiedź, odpowiedź, o odpowiedź, odpowiedź e, e, zostanie drymi. Panu udzielona odpowiedź. Czy ma Pan jeszcze jakieś pytania? Proszę odpowiedź w formie papierowej i w formie mailowej. Dziękuję bardzo. Dziękuję Panu bardzo. Czy ktoś z Państwa mieszkańców chce zadać jeszcze pytanie? Pan Burmistrz się zgłasza? Burmistrz... Nie, ja nie chcę zadać pytania Panie Przewodniczący, tylko chciałem powiedzieć Panu Stefanowi Pięce, że oczywiście na pytanie, które zadał w tej chwili odpowiedź będzie miał udzieloną. Natomiast mam takie pytanie, jak gdyby doprecyzowujące, czy Burmistrz ma odpowiedzieć oddzielnie, a Rada Miejska oddzielnie? Panie burmistrzu, to wynika ze stosowanych przepisów. Tak? Burmistrz odpowiada oddzielnie program wykonawczy. Rada dziękuję. odpowiada oddzielnie, a w imieniu Rady odpowiada przewodniczący. Dziękujemy panu. Dzie dziękuję panu bardzo. Na pewno również w tym pytaniu odniesiemy się do yy, sugestii. Kto nie umie czytać ze zrozumieniem. Dziękuję Panie Burmistrzu. Proszę państwa przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad. W punkcie tym mamy w punkcie 4.1. Roz, projekt uchwały w sprawie zarządzania wyborów do zarządu osiedla wodąca, projekt ten został omawiany na komisji samorządowej. Komisja zaopiniowała pozytywnie, bardzo bym prosił Panią Przewodniczącą o odczytanie uzasadnienia. Zgodnie z paragrafem 16 Statutu Samorządu Mieszkańców Osiedla stanowiącego załącznik do uchwały nr 18 przez 148 przez 96 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 26 czerwca 1996 roku Rada Miejska zarządza przeprowadzenie wyborów członków Zarządu Osiedla. Kadencja Zarządu Osiedla Wodąca wygasa w dniu 20 lipca 2019 roku. W związku z powyższym został przygotowany projekt uchwały w sprawie zarządzenia wyborów do Zarządu Osiedla Wodąca. Zgodnie z paragrafem 18 punkt 1. Pierwsze ogólne zebranie mieszkańców zwołuje przewodniczący poprzedniej kadencji w ciągu jednego miesiąca od podjęcia uchwały przez Radę Miejską w sprawie zarządzania wyborów członków zarządu osiedla. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos w sprawie projektu? Nie widzę, zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Pani Krystyna Cygańska. Jestem Pani za. Pan Leopold Derda. Jestem za. Pan Zdzisław Dolezyk. Jestem za. Edmund Mitruk. Jestem za. Pani Liliana Grzanka. Jestem za. Pan Leszek Grzegorzewski. Jestem za. Pani Barbara Kowalska. Jestem za. Pani Magdalena Kubańska. Jestem za. Pan Sylwester Majda. Jestem za. Pani Justyna Markiewicz. Jestem za. Pan Sebastian Piasta. Jestem za. Pani Jerzy Rosa. Jestem za. Pani Zofia Skałka. Jestem za. Pan Krzysztof Strój. Jestem za. I pani Gizela Szlęza. Jestem za. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. 15 głosów za. Przechodzimy do punktu 4.2. Porządku obrad. W punkcie tym mamy zarządzenie wyborów do zarządu osiedla Podlesie. Również proszę panią przewodniczącą o przeczytanie uzasadnienia. Projekt uchwały był omawiany na komisji dostaw samorządowych, która zaopiniowała projekt pozytywnie. Bardzo proszę o uzasadnienie. Zgodnie z paragrafem 16 Statutu Samorządu Mieszkańców Osiedla, stanowiącego załącznik do uchwały nr 18 przez 148 przez 96 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 26 czerwca 1996 roku, Rada Miejska zarządza przeprowadzenie wyborów członków Zarządu Osiedla. Kadencja Zarządu Osiedla Podlesie wygasa w dniu 16 lipca 2019 roku. W związku z powyższym został przygotowany projekt uchwały w sprawie zarządzenia wyborów do Zarządu Osiedla Podlesie. Zgodnie z paragrafem 18 punkt 1, pierwsze ogólne zabranie mieszkańców zwołuje przewodniczący poprzedniej kadencji w ciągu jednego miesiąca od podjęcia uchwały przez Radę Miejską w sprawie zarządzenia wyborów członków zarządu osiedla. Dziękuję bardzo Pani Przewodniczącej. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie projektu? Nie widzę, zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Pani Krystyna Cygańska. Jestem za. Pan Leopold Derda. Jestem za. Pan Zdzisław Dolezyk. Jestem za. Edmund Gmitruk. Jestem za. Pani Liliana Grzanka. Jestem za. Pan Leszek Grzegorzewski. Jestem za. Pani Barbara Kowalska. Jestem za. Pani Magdalena Kubańska. Jestem za. Pan Sylwester Majda. Jestem za. Pani Justyna Markiewicz. Jestem za. Pan Sebastian Piasta. Jestem za. Pani Jerzy Rosa. Jestem za. Pani Zofia Skałka. Jestem za. Pan Krzysztof Strój. I pani Jestem za. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. 14, 15 głosów za. Przechodzimy do punktu 4.3 porządku obrad. W punkcie tym mamy projekt uchwały w sprawie powołania zespołu opiniującego kandydatów na ławników. Komisja, na spraw, Komisja Samorządowa zaopiniowała projekt pozytywnie. Proszę bardzo, Panią Przewodniczącą, znowu czytanie uzasadnienia. W dniu 31 grudnia 2019 roku upływa kadencja ławników z lat 2016-2019. Zgodnie z regulacjami zawartymi w ustawie z dnia 27 lipca 2001 roku, prawo o ustroju sądów powszechnych, wyboru ławników do sądów rejonowych dokonują właściwe terenowo Rady Gmin w głosowaniu tajnym w terminie do 31 października 2019 roku. Zgodnie z artykułem 163, paragraf 2 ustawy z dnia 27 lipca 2001 roku, prawo o ustroju sądów powszechnych przed przystąpieniem do wyborów Rada Gminy powołuje zespół, który przedstawia na sesji Rady Gmin swoją opinię o zgłoszonych kandydatach, w szczególności w zakresie spełniania przez nich wymogów określonych w ustawie. Szanowni Państwo, mamy tu projekt uchwały, ale musimy powołać zespół, który będzie opiniował kandydatów na ławników i bardzo proszę o zgłaszanie kandydatów wśród radnych, o zgłaszanie kandydatów z sali. Kto by chciał pracować w takim zespole, polegać to będzie na tym, że będziemy sprawdzać dokumenty, jakie są wymagane, czy są y, złożone odpowiednio, w odpowiednim czasie i czy takie, jakie mają być. Proszę bardzo, pan Strój. Ja mam propozycję, żeby do tej komisji weszła pani. Magdalena Kubańska. Czy Pani Kubańska wyraża zgodę? Tak, wyrażam zgodę. się chcesz? Proszę Państwa proszę dalej o podawanie kandydatów. Musimy co najmniej... Musimy co najmniej trzy osoby powołać. Pan Rosa. Proszę. To ja może podam panią Basię Kowalską. Pani Kowalska wyraża zgodę? Tak, wyrażam zgodę. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, proszę o dalsze zgłaszanie kandydatów. Pani Kubańska, proszę. Yy, zgłaszam Pana Zdzisława Dolezego. Pan Dolezy wyraża zgodę? Tak. Proszę Państwa, przeczytam teraz, yy, czy ktoś z Państwa, bo może są jeszcze jakieś kandydatury. Bardzo proszę. Nie widzę. Proszę Państwa, odczytam Państwu teraz y, cały projekt uchwały Rada Miejska w, w sprawie powołania zespołu opiniującego kandydatów na ławników. Rada Miejska w Bukowni uchwala. Paragraf 1. Punkt 1. Powołać zespół opiniujący kandydatów na ławnika Sądu Rejonowego wolkuszu kadencji 2020-2023. Punkt 2. W skład zespołu wchodzą 1. Kubańska Magdalena, 2. Kowalska Barbara, 3. Dolezy Zdzisław. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miejskiej. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę Państwa, otwieram dyskusję. Jakby ktoś z Państwa jeszcze chciał zabrać głos w sprawie uch projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Pani Krystyna Cygańska. Jestem za. Pan Leopold Jestem za. Pan Zdzisław Dolezy. Jestem, jestem za. Edmund Dmitruk jestem za. Pani Niliana Grzanka. Pan Leszek Grzegorzewski. Pani Barbara Kowalska. Jestem za. Pani Magdalena Kubańska. Jestem za. Ja. Pan Sylwester Majda. Jestem za. Pani Justyna Markiewicz. Jestem za. Pan Sebastian Piasta. Jestem za. Pan Jerzy Rosa. Jestem za. Pani Zofia Skałka. Jestem za. Pan Krzysztof Strój. Jestem za. I pani Gizela Szlenzak, Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. 15 głosów za. Przechodzimy do punktu 4.4 porządku obrad. W punkcie tym mamy projekt uchwały w sprawie ustalenia planu sieci i określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Bukowno od 1 września 2019 roku. Komisja do spraw samorządowych zaopiniowała projekt pozytywnie. Bardzo proszę Panią Przewodniczącą o odczytanie uzasadnienia. Zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa, uchwały podjęte przez Rady Gmin i Miast w marcu 2017 roku w sprawie dostosowania sieci szkół do nowego ustroju szkolnego obowiązują od 1 września 2017 roku do 31 sierpnia 2019 roku. 1 września 2019 roku postanowienia wyżej wymienionych w uchwałach dotyczące planów sieci szkół oraz ustalenia obwodów szkół podstawowych przestaną obowiązywać. Oznacza to konieczność ustalenia sieci szkół podstawowych i ustalenia obwodów tych szkół na okres od 1 września 2019 roku. Przygotowany projekt uchwały w sprawie ustalenia planu sieci i określania granic obwodów publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez Gminę Bukowna od dnia 1 września 2019 roku nie zmienia dotychczas obowiązującego planu sieci ani granic obwodów szkół na terenie gminy Pukowej. Zgodnie z artykułem 39 ust. 8 ustawy z dnia 14 grudnia 2016 roku prawo oświatowe ustalenie planu sieci publicznych szkół na, następuje po uzyskaniu pozytywnej opinii kuratora oświaty. Dziękuję bardzo za odczytanie uzasadnienia. Proszę Państwa, otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie projektu? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Pani Krystyna Cygańska. Jestem za. Pan Leopold Berda, Zdobacz, Jestem za. Pan Zdzisław Dolezy. Jestem za. Edmund Mitruk Jestem za. Pani Liliana Grzanka. Jestem za. Pan Leszek Grzegorzewski. Jestem za. Pani Barbara Kowalska. Jestem za. Pani Magdalena Kubańska. Jestem za. Pan Sylwester Majda. Jestem za. Pani Justyna Markiewicz. Jestem za. Pan Sebastian Piasta. Jestem za. Pan Jerzy Rosa. Jestem za. Pani Zofia Skałka. Za. Pan Krzysztof Strój. Jestem za. I Pani Gizela Szlęzak. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. 15 głosów za. Przechodzimy do punktu 4.5 porządku obrad. W punkcie tym mamy projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie międzygminnego porozumienia dotyczącego zapewnienia miejsca w mieszkaniu chronionym osobom z terenu Gminy Bukowną przez Gminę Klucze. Bardzo proszę Panią Przewodniczącą o odczytanie uzasadnienia. Zgodnie z artykułem 17 ustęp 1 punkt 12 ustawy z dnia 12 marca 2004 roku o pomocy społecznej do zadań obowiązkowych gminy należy prowadzenie i zapewnienie miejsc w mieszkaniach chronionych. W związku z brakiem mieszkania chronionego na terenie naszej gminy zwrócono się z propozycją współpracy w tym zakresie do gminy Klucze, która prowadzi takie mieszkanie. Gmina Klucze poprzez podjęcie uchwały nr 7 przez 65 przez 2019 z dnia 31 maja 2019 roku wyraziła zgodę na podjęcie współpracy i podpisanie z naszą gminą porozumienia międzygminnego dotyczącego zapewnienia wsparcia w mieszkaniu chronionym dla mieszkańca gminy Bukowna. Mieszkanie chronione zgodnie z artykułem 53 ustęp 1 punkt 2 ustawy o pomocy społecznej jest formą pomocy społecznej przygotowującą osoby w nim przebywające do prowadzenia samodzielnego życia pod opieką specjalistów lub zastępującą pobyt w placówce zapewniającej całodobową opiekę. Osoby korzystające z tej formy pomocy będą mogły dzięki udzielonemu przez specjalistów wsparciu w wykonywaniu codziennych obowiązków wykształcić umiejętności do samodzielnego życia społecznego i zawodowego. Ponadto jest alternatywą dla instytuc instytucjonalnych form pomocy dla osób starszych, niepełnosprawnych lub chorych psychicznych. Dziękuję bardzo za odczytanie uzasadnienia. Proszę Państwa, otwieram dyskusję nad projektem. Uchwały jest tutaj pani Kierownik z mops -u. Jeżeli mamy jakieś pytania, to nam chętnie odpowie. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w tej sprawie? Nie, to zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Pani Krystyna Cygańska, za. Pan Leopold Derda, Jestem za. Pan Zdzisław Dolezy, Jestem za. Edmund Dmitruk? Jestem za. Pani Liliana Grzanka, za. Pan Leszek Grzegorzewski, Jestem za. Pani Barbara Kowalska, Jestem za. Pani Magdalena Kubańska. Jestem za. Pan Sylwester Majda. Jestem za. Pani Justyna Markiewicz. Jestem za. Pan Sebastian Piasta. Jestem za. Pan Jerzy Rosa. Jestem za. Pani Zofia Skałka. Za. Pan Krzysztof Strój. Jestem za. I pani Gizela Szlęzak. Jestem za. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. 15 głosów za. Przechodzimy do punktu 4.6. Porządku obrad. W punkcie tym mamy projekt uchwały w sprawie Trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Bardzo proszę e, Panią Przewodniczącą o odczytanie uzasadnienia. Na podstawie artykułu 6 ustęp 2 punkt 4 ustawy z dnia 29 lipca e, przepraszam, tak, 29 lipca 2005 roku o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie. Zadaniem samorządu jest tworzenie gminnego systemu przeciwdziałania przemocy w rodzinie, w tym tworzenie zespołów interdyscyplinarnych. Sposób powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie oraz szczegółowe warunki jego funkcjonowania Rada Miejska Bukowno określiła w uchwale nr 56 przez 361 przez 2010 z dnia 28 września 2010 roku w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Praktyka funkcjonowania od 2010 roku zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie w Bukownie wskazuje na potrzebę zmian dotyczących uszczegółowienia organizacji bieżących. Proszę Państwa otwieram dyskusję w sprawie projektu uchwały. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos, głos w sprawie projektu? Nie widzę, zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Pani Krystyna Cygańska. Jestem za. Pan Leopold Derda. Jestem za Rdzisła Dolezy. Jestem za. Edmund Mitruk, jestem za. Pani Miliana Grzanka. Jestem za. Pan Leszek Grzegorzewski. Jestem za. Pani Barbara Kowalska. Jestem za. Pani Magdalena Kubańska. Jestem za. Pan Synca. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. 15 głosów za. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu 5. Porządku obrad: Interpelacje i zapytania radnych. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytanie, ewentualnie interpelacje? Nie widzę. Przechodzimy do punktu 6. Odpowiedzi na interpelacje, zapytania i wnioski radnych zadane na poprzednich sesjach. Nie było takich. Przechodzimy do punktu siódmego. Wolne wnioski, informacje i oświadczenia. Czy ktoś z Państwa Radnych, ewentualnie Pan Burmistrz, Pan Sekretarz się zgłasza? Proszę bardzo. Panie Przewodniczący. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni. Chciałbym w imieniu Pana Burmistrza zaprosić wszystkich Państwa, także mieszkańców naszego miasta na świętowanie naszego miasta Dni Bukowna 2019 roku. Świętować zaczniemy już w środę o godzinie 18. Myślę, że to będzie nowa tradycja, festiwalem kolorów przy Urzędzie Miejskim. Myślę, że to jest świetny początek wakacji i mam nadzieję, że... Młodzież dopisze, i będzie to początek dobrej zabawy, a w trakcie weekendu jest przyszykowanych wiele atrakcji artystycznych, sportowych. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ja chciałem też przypomnieć, że y, również dobrą tradycją ostatnich lat jest zorganizowanie y, bezpłatnego dowozu dla mieszkańców tych najbardziej odległych dzielnic naszego miasta. I ja chciałem tylko przypomnieć, że w sobotę. O godzinie 17.30 spętli w Starym Bukownie wystartuje autobus specjalny dla Bukowna, który będzie jechać przez fotoncą tereny ZGH, ulicą Leśną dojedzie do okolicy Stadionu, natomiast z woru biskupiego o godzinie 18.10 w sobotę wyjedzie taki autobus, będzie, pojedzie najpierw do Podlesia, skąd zabierze mieszkańców Podlesia i dojedzie po prostu drogą na stadion. Jeśli chodzi o powroty w sobotę z Nibukowna, to są one planowane na godzinę 15 minut po północy. Natomiast w niedzielę te dowozy odpowiednio się, są zorganizowane o godzinie 18.00 ze Starego Bukowna przez Wodącą, 18.40 z Borów Biskupiego i Podlesia. Powrót z imprezy jest planowany, zorganizowany o godzinie 22.30. Autobusy wracające z Dni Bukowna będą odjeżdżać z przystanku przy ulicy 1 maja w okolicach parku, przy ulicy słowackiego i parkowej. Zapraszam wszystkich do udziału. Myślę, że Państwo również e, licznie weźmiecie udział w, w, tych, w tym święcie miasta. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Jesteśmy w punkcie wolne wnioski, informacje i oświadczenia. Nie widzę, proszę Państwa, przechodzimy do punktu ósmego porządku obrad. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam obrady sesji Rady Miejskiej. Dziękuję Państwu wszystkim za przybycie i udział.